Małgorzata Kożuchowska, ja byłam w ciąży, a co sądzi o in vitro? Małgorzata Kożuchowska jest szczęśliwą mamą Jana Franciszka, którego urodziła w dwa tysiące czternastym roku. Jej droga do macierzyństwa nie była jednak usłana różami. W podcaście Tak Mamy aktorka opowiedziała o tych trudnych chwilach. Wyraziła też swoje zdanie na temat in vitro. Małgorzata Kożuchowska swojego męża Bartłomieja Wróblewskiego poznała w dwa tysiące piątym roku w samolocie, kiedy leciała na pogrzeb Jana Pawła drugiego do Rzymu. Pobrali się trzy lata później. Z dzieckiem postanowili poczekać. Aktorka dopiero po czterdzieści roku życia poczuła, że chce być matką. Moje starania o dziecko śledziła chyba cała Polska. Mówiła w podcaście Martyny Wyrzykowskiej i Natalii Hołowni Tak Mamy. Aktorce udało się zajść w ciążę, gdy miała czterdzieści trzy lata. Zrezygnowała wtedy z głównej roli w Teatrze Narodowym. W podcaście wyjaśniła, jak bardzo ciąża zmieniła jej sylwetkę. Ja byłam w ciąży barbapapą. Byłam naprawdę duża. Naprawdę, byłam mamą Muminka. I myślałam, że po porodzie od razu wejdę w moje dżinsy, a dochodziłam do siebie z rok. Wspominała ze śmiechem. Jak zobaczyłam Nataszę Urbańską, która chyba ze trzy dni po porodzie występowała już w kostiumie na scenie. No. To jest unbelievable. To jest szok. Zazdroszczę. Ale jak patrzę na Kaśkę Sokołowską, to też to mam. Najwyraźniej, to wielkie odkrycie, są kobiety takie i takie. No to ja jestem taka. Przeczytaj także, czego dziś żałuje Małgorzata Kożuchowska? Gdybym mogła wrócić do przeszłości. Cudzysłów. Małgorzata Kożuchowska od lat choruje na niedoczynność tarczycy i nie mogła od razu zajść w ciążę. Moja ciąża naprawdę była niemal cudem. Już wiele lat po porodzie dowiedziałam się, że gdy lekarze spojrzeli na moje wyniki, stwierdzili, że przy takich parametrach to już nawet in vitro się nie proponuje. Szczęśliwie wybrałam inną drogę. Powiedziała. Aktorka poddała się naprotechnologii, metodzie, która indywidualnie podchodzi do każdej kobiety. Po dwóch miesiącach leczenia byłam w ciąży. I dopiero wtedy pani doktor przyznała mojemu mężowi, że z badań wynikało, że miałam może dwa, może trzy procent szans na posiadanie dziecka, wyznała kilka lat temu w wywiadzie dla Vive. W nowym wywiadzie wyjaśniła, że nie jest jednak przeciwniczką in vitro. Nie, nie jestem przeciwniczką in vitro. Po prostu ja bym in vitro nie zrobiła. Ale każdy ma prawo do własnej decyzji. Moja historia jest moja i zwyczajnie chcę, by ją uszanowano. Oświadczyła.
Źródło: plejada kropka p l. Przeczytaj także. Małgorzata Kożuchowska zdradziła sekretną zachciankę męża. Bartek Wróblewski prosi, by robiła to co tydzień. Małgorzata Kożuchowska o pracy i macierzyństwie. Nie chciała być jak chomik w kołowrotku, a czy odrabia lekcję z synem?